Aby dojść do groty, gdzie mały Józef Makluf chodził na modlitwę, to trzeba wyjść pod górkę. Se uno vuole arrivare in quella grotta dove piccolo Giuseppe Makhlouf andava a pregare, uno deve salire, deve salire. Non è semplice. Ja idę pierwszy raz do tego miejsca. 5 razy już tutaj w Libanie, ale po raz pierwszy do tego szczególnego miejsca. Do tej jego, można powiedzieć, pierwszej pustelni jego, dla Matki Bożej. Allora io sto camminando prima volta, dopo 5 volte che sono venuto, prima volta vado in quella grotta dove lui ha iniziato quell'incontro con Maria. Era primo eremo, possiamo dire so. Na pewno 100% idziemy po drodze, gdzie on chodził. Jako mały chłopczyk i z powrotem.
Całować ziemię.
100%.
Czekamy na słońce, budujemy domy, a tu odwrotnie, nie?
O, nawet tutaj widzimy, o, zobaczcie, już na tej drodze, na tej ścieżce jest on, Święty Ojciec Charbel, mała kapliczka. In questo passaggio si vede già la piccola statuetta di San Charbel. Ale nigdy nie mieliśmy tak czasu. Oh, how are you?
Ło, zobacz.
Name?
ايه.
What's your name?
ايش؟
Well, S.
ايه.
Oh, bonjour.
A to jest super. A, poleciał.
Piccolo Charbel, mały Charbel, który idzie do groty.
Mały Charbel, tak, to samo pomyślałam, to samo pomyślałam.
غالة؟
Chodźcie. Mały, mały Charbel idzie teraz ze mną do groty, pokażę. Piccolo Charbel.
ايه.
Aj, aj.
لا حول باقي فتح لك الحمام.
O, benediction.
ايه.
Nie bój się.
امم
Nie, jeden na taki tłum nie ma szans.
ما فيني اروح. بضيعني بيي.
No. Jump off. Second.
ايه.
Tu, okej.
ايه. ايه.
Ja mam coś więcej.
معك؟
Giusto?
Nie mam tych drobnych, bo bym mu dał.
باي.
Bo bym mu dał.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Grota.
Sì, San Charbela pregava 18 anni qui. Ok?
Andiamo tu. Moi drodzy, włączcie głośnik.
Najpierw tu. Widzicie, i tak idą wszyscy bez... Zobaczmy sobie, ile tego umartwienia było w życiu świętego Charbela. Oggi è venerdì, allora abbiamo anche qualcosa da offrire, anche quel sole forte, caldo, więc ofiarujemy też również i ten upał, to słońce mocne. Jesteśmy tutaj, dlatego chcemy wejść. Jesteśmy w miejscu szczególnym, szczególnym miejscu. Dlatego, że ja bym nazwał tę grotę pierwszą pustelnią, tak nazywam. On sobie tutaj przychodził, ten mały chłopczyk Józef Makluf, i tutaj z Matką Bożą rozmawiał. Dla niej zostawił tam obrazek. Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Przychodzimy tutaj, święty Ojcze Charbelu, do tego miejsca, tak jak Ty przychodziłeś. Ile tu było piękna spotkania z Matką. Patrzymy na Ciebie, święty Ojcze Charbelu, jako na młodzieńca. Po raz pierwszy pragniemy wspomnieć Twoją młodość, Twoje dzieciństwo i Twoją wielką miłość już w tym czasie Miłość do Chrystusa i do Jego i naszej Matki Maryi. Przychodzimy tu do tej groty, pierwszej pustelni dedykowanej Matce Najświętszej, w której potrafiłeś zamykać się od świata. Potrafiłeś być tylko dla niej. Potrafiłeś uczyć nas i uczysz nas z tej groty. Uczysz nas, abyśmy całe życie umieli uciekać od tego świata, a coraz więcej lgnąć do świata niewidzialnego, który jest. Prowadź nas, święty Ojcze, prowadź nas, Ojcze Charbelu, prowadź nas, abyśmy nie zatracili się w tym świecie. O San Charbel, a quanto siamo commossi di essere in quella grotta dove venivi giovane, piccolo, dove hai portato questa immagine. Tante ore sei stato qui con quell'incontro, incontro molto intimo, ma quella era primo eremo dedicato a Maria, a Madre di Gesù e Madre nostra e tua. O San Charbel, per la prima volta guardiamo il tuo viso giovane, questo volto. Tu sei stato giovane, ma da piccolo hai pensato della vita eterna, che c'è la vita invisibile. Donaci forza di vivere su questa terra, ma sempre con pensiero che c'è l'altro mondo, che dobbiamo prepararci bene, noi, nostri giovani e tutti che sono qui su questa terra per incontrare Gesù. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Teraz i w godzinę śmierci naszej.
A Słowo stało się ciałem. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz dla serca nasze, byśmy poznali ze zwiastowaniem męki i wcielenie Chrystusa, przez Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie do chwały życia wiecznego byli doprowadzeni. Przez Chrystusa, Pana naszego. Święty Ojcze Charbelu, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niegowici w niebowziętej. To takie dla mnie przeżycie, żeby tu się znalazł, żeby tutaj był. Położę go tutaj w grocie. Po górach dolinach
rozlega się dzwon,
anielskie witanie ludziom głosi on. Ave, Ave, Ave Maria, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Ja wierzę, że w tym dziecku przyszedł ojciec Charbel. Sono sicuro che dentro di lui è arrivato, che sta qui con noi. Adesso ja jestem przekonany, że w nim jest, tu przyszedł w nim święty Charbel i jest tu razem z nami. Dziękujemy Ci, ojcze Charbelu, za wszystkie uzdrowienia, za to, że wstawiasz się, że tylu jest uzdrowionych. Ja Ci dziękuję, święty Ojcze, w tej grocie, że takim stałeś się reżyserem w moim życiu, że mnie poprowadziłeś, że tyle lat, że minęło milion kilometrów. Przejechałem, nie uczyniłbym tego bez Ciebie. Jedź razem ze mną dalej, święty Ojcze. Więcej, ja chcę jechać razem z Tobą. I właśnie prowadź, aby jak najwięcej ludzi mogło przybyć do Jezusa. I dzieci, i dorosłych, i starszych, i chorych. O to Cię proszę. I dziękuję za każdą łaskę i spotkanie z ludźmi. Błogosław, gdziekolwiek pójdę, wszystkich, na których położę ręce. Niech to będą, niech będę narzędziem Jezusa, ale Twoim. Poślij mnie i przyślij mi tych, którzy potrzebują miłości.
Allora San Charbel, ti ringrazio con tutto cuore per tutto quello che stai facendo nella mia vita. Che 5 anni fa, quando mi hai chiesto di portare questo messaggio per la Polonia, per altri paesi, e oggi ti ringrazio per ogni incontro, per ogni grazia che tu l'hai fatto, che hai parlato con Gesù, con la tua intercessione quanti guariti e liberati. Ti ringrazio e mi benedici. Ti ringrazio per questi 1 milione di più di chilometri fatti. Da solo non lo farei niente se non mi aiuteresti. E benedici anche sempre quelli che saranno nel mio incontro. Portati bambini, giovani, anziani, malati, sempre. E usi me. Voglio che tu mi stai usando per portare, ma soprattutto che porti anche me. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku. I Jego błogosławimy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bacio.
<laughs>
Bene.
أبانا الذي في السماوات، تقدس اسمك، يأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. أعطنا خبزنا كفاف يومنا، واغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كما نحن نغفر لمن خطأ إلينا، ولا تدخلنا في التجارب لكن نجينا من الشرير. آمين. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة النعم، الرب معك، مباركة أنت والنساء، مبارك ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح.
Questa zdrowaś Maria.
يا قديسة مريم يا والدة الله، صلي لأجلنا نحن الخطأ الآن وفي ساعة موتنا. آمين.
Oh, شكرا.
المجد للآب والابن والروح القدس إله الواحد آمين.
والابن والروح القدس الواحد. شكرا.
W imię Ojca, Brata i
آمين.
آب والابن والروح القدس.
الروح القدس إله الواحد آمين.
آمين.
Amen.
Ok.
San Charbel.
Ah, sì, ok. Prima di fare questo convento, le muratori hanno bisogno di acqua. Allora, acqua è apparito qui e rimane a sempre quando persone bevono, come testimonianza di guarisce, di miracoli.
A więc, moi drodzy, teraz jest takie, jak wiecie, tutaj ojciec Charbel się modlił. Kiedy chciano tutaj wybudować klasztor po latach, oczywiście problem powstał z wodą i dlatego ci, którzy budowali to miejsce, no potrzebowali wody gdzieś z bliska. No i nie wiedzieli, jak tu donieść, skąd tę wodę do budowania. I nagle wypłynęło źródełko tutaj.
Przy zaraz źródełko, ojciec Charbel dał im wodę. No i jest wiele cudów. Kto wypił tej wody, modlił się, tu są świadectwa, więc został uzdrowiony. Allora, quando dovevano costruire questo eremo, qui c'era la grotta, mancava l'acqua, allora non sapevano da dove prenderla, ma uscì l'acqua qui, un fonte dell'acqua, e chi oggi beve questa acqua. Sono tanti, tanti guarigioni e qui sono scritte le testimonianze.
لأنه في زوار بيشربوا منه. خبري إنه بركة بالرب شرب شربل. مش لأنه خلص خلص. يلا اطلعوا.
Posso? Bene.
فيك تاخذ البلاستيك ولا فخار؟
من هون، من البرقين، من البرقين. هودي البرقين معبيين من البير، بيسقي منهم. أنا بسكره مشان ولاد البير.
البلاستيك؟ إيه البلاستيك؟
لا، الفخار، الفخار هول البرقين هودي.
الفخار. إيه بس يخلص بنعبيه من هيدا.
أنا بعبي له، بس إنه خليه يسقي من هودي.
Ok. Sì, quando finisce possiamo portare avanti. Ogni persona un.
إذا بده أنا بساعده، بسقي حدا معه كمان.
هيدي.
ذكروني بدهم يشتغلوا كلهم بالأرض.
Vieni con me, Rabbi.
Sì.
Visitiamo. Musimy też w bkaakfra ludzi wizytować. O,
أهلا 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 أهلا.
o, benedizione.
الله معك. كيفك؟
Benedizione casa.
اشرب ماي.
Co, powiedz, że z Polski o mnie, dici qualcosa di me, che do
آه.
تفضل تفضل
benedizione.
تفضل تفضل.
È molto bravo.
بدك يبارك لك البيت عمل لك.
تعال تعال، كيف ما تبارك لي سان شربل، سان شربل.
Benediciamo. O, chodźmy zobaczyć, jak tu czczą Charbela. Blisko groty, jak czczą.
لا لا
Vicino grotta, guarda. O, nel nome Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
جيبي لكن معي تخيلي مثل ما شربل تباركم فيا، تباركم فيا.
Amen. Amen. Benediction. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.
آمين.
Ave Maria, zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dio benedici questa casa, Padre et Filius et Spiritus Sanctus.
أمريكا البيت.
Benedici vostra casa, nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo.
خلينا ياكل.
Amen. Venite.
Benedico voi due, chodź, chodź.
قرب يا الياس قرب.
Padre misericordioso, benedici questa famiglia, pobłogosław tę rodzinę, daj im siłę, zdrowie, prowadź ich i chroń od wszelkiego zła i niebezpieczeństw. Benedici loro. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ile lat po ślubie? Quanti anni sono dopo matrimonio?
قد صار لكم مجوزين؟
صار لنا 30 سنة.
30 anni.
30 lat po ślubie. Błogosławieństwo, widzisz, już mi służy, daje mi nawet książeczkę moją. 30 lat po ślubie, 30-lecie małżeństwa tutaj świętujemy, błogosławimy. 30 anni di matrimonio. Facciamo tanti auguri. Cantiamo, zaśpiewajmy 100 lat. Diciamo tanti auguri.
100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Thank you.
عم غنوا لكم مبروك، قالوا لك مبروك على زواجكم.
Jak możecie im coś zostawić, to zostawcie tu na stole. O, tu jest, tak, pierwsza komunia święta. Tak, pierwsza komunia święta. Okej. Vedi? Pierwsza komunia święta.
تكرم عينك.
Date.
يلا ان شاء الله بيتك على طول.
Ci dam.
Ti dico grazie. الله يخليك.
<laughs> No dobrze, jedziemy?
الياس قال له في شخص مريض هون، فيك تطلع تباركه؟
ايوه.
مين المريض؟
باي مريض.
Quanti anni di matrimonio? Quanti anni?
قد صار لكم مجوزين؟ قد صار لكم مجوزين؟ قد صار لكم مجوزين؟
مجوزين 55 سنة.
55 anni.
50, no, 55 lat małżeństwa. Tutaj w bkaakfra, gdzie urodził się święty Charbel. 55 anni di matrimonio. Benediction, beh.
بارككم زواجكم.
Dio Padre misericordioso, benedica voi, il vostro matrimonio. Nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo.
بسم الله والابن والروح القدس.
Amen. Grazie. Hola.
اهلا وسهلا، اهلا وسهلا.
Jean Paul II.
زيارة بركة، زيارة بركة، ايوه.
الله يخليكم يا شباب.
Benediciamo il vostro lavoro, tutto. Ok? Io ti prego, błogosławieństwo, błogosławię. Welcome, welcome. Benediction, benediction, Padre, Figlio, Spirito Santo. Amen. Va bene. Va.
خلينا ان شاء الله.